Cześć widzowie, widzowie. Dzisiaj robię e, frytki, te y, chipsy, więc to trochę mi zajmie i dziesięć, siedem, jedenaście minut trzeba wstawić do piekarnika. Zaraz wam to pokażę. Idziemy. Idziemy.
Przypominam sobie! Zakapa ukradł motor, więc porwałam mu przyjaciela.
Teraz tutaj już nałożyłem te chipsy. Teraz muszę włożyć je do tego, do piekarnika. Fajne frytki. Zamykamy. Termobieg teraz.
Napisałam, że ma być o jedenastej.
Dobra.
To czemu go nie ma?
dwieście stopni i termobieg.
Zakapa. Chcę swój motocykl. I cztery jabłka w cukrze. Stara. No to będę sam motocykl. Już!
jedenaście minut i musimy odczekać te jedenaście minut.
Złaź z motoru.
Na razie zaczekamy.
O, o, tęskniłam, skarbie. O, tak. O, przytul się do mamuni.
Cześć, Tony Zakapa. Widzisz, co się we mnie zmieniło? W okolicy głowy? Stój tu! Trzymaj się, Hektor. Jedziemy na naleśniki.
Zakapa.
Czego?
Lubisz tańcować?
Nie umiem, mała.
To cię nauczę.
To nie jest taniec!
Chłopaki, szybko weźcie
Tak, szefowo? Nic nie powiedział o moich super włosach.
Nie przejmuj się, to tylko melody.
Uwolnij mnie!
Ken! Zabierz Hektora do domu! Robisz mu?
O nie.